Cześć, witajcie. Pokażemy Wam na szybko, co teraz przyjechało. Samochody będziemy wieźli do klientów. Zostają rozładowane u nas na placu. Jeep Grand Cherokee 2008 rok w wersji Limited z jedynym słusznym silnikiem, czyli 5.7 V8 Hemi. Jeep w bardzo ładnym stanie. Często pytacie, czy opłaca się takie starsze samochody. Myślę, że jeśli poznacie cenę, to uznacie, że tak, że warto. Jeepek bardzo ładnie utrzymany w środku. Uszkodzenie prawy przód, jak widzieliście. Mam tu mało miejsca niestety, dlatego obraz może być trochę niewyraźny. Bardzo ładny wydech, customowy. Jeep przyjechał na nowych oponach. Bardzo ładne opony z końcówki roku 2018. Już dzisiaj pojedzie do pana Jana. Będziemy go zawozić. Uszkodzenia, jak widzicie, prawy narożnik przedni. I oczywiście to, co najważniejsze w tym samochodzie, konkretny silnik. Jeśli chodzi o uszkodzenie, możecie zobaczyć, że nic wielkiego się tu nie stało. Jesteśmy w środku Jeepka, bardzo ładnie utrzymany, jak już wcześniej wspomniałem. Wyposażenie jak na Limited przystało bogate.
Książki serwisowe. Oryginalny zestaw. Podnośnik klucz. Popatrzcie, jak czysto w bagażniku. Tu mamy Volvo XC60 z 2010 roku, które było u nas w ofercie do sprzedaży. Dawid kupił samochód, jak jeszcze był w kontenerze. Uszkodzenie prawy przód i krzywy wahacz. Założyliśmy dojazdówkę, żeby móc autem przejeżdżać. Volvo z silnikiem 3,2 litra. Napędzane tylko na przednią oś. Zobaczymy, co w środku ciekawego. Połączenie materiału i skóry. Nie jest to alcantara. Blisy. Pamięć foteli. Oczywiście tempomat. Duży szyberdach z roletą elektryczną. Tapicerka też zadbana. Trochę brudno, ale poza tym ok. W Carfaxie mieliśmy informację, że został zrobiony serwis, czyli wymiana opon, wymiana klocków. Już sprawdzimy, że klocki są wymienione. Opony, jak widzicie, są nowe. Continental.
Także już 1200 do przodu. Jeśli macie pytania odnośnie importu, zapraszamy Was do kontaktu z nami. Facebook, Instagram, YouTube. Można też zobaczyć kilka naszych filmów. Przypomnę, Volvo XC60 2010 rok. Silnik 3.2 benzyna. Może mamy maskę otwartą, to byśmy zobaczyli tak. Możemy tutaj przyjrzeć się uszkodzeniom. Jak widzimy, zderzak, ślizg reflektora, ślizg zderzaka, błotnik. Na szczęście drzwi są nieruszone. Także szkoda jest niewielka. A cena za Volvo naprawdę dobra. Samochód oczywiście odpala, jeździ.